Miało być klepnięcie tarczy wschód na niedawnym szczycie Rady Europejskiej, bo przecież premiera Tuska nikt w Europie nie ogra. A skończyło się, jak doniósł dzień później Frankfurter Allgemeine Zeitung, tym, że kanclerz Niemiec Olaf Scholz sprzeciwił się wspólnym zakupom broni, odrzucając postulaty Polaków i Bałtów. Ten sam Scholz, którego kilka dni temu wraz z całym niemieckim rządem w duchu przyjaźni i wzajemnego zrozumienia witał w Warszawie premier Donald Tusk. W krótkim odstępie czasu okazało się, że bez zgody Berlina nie możemy nic, co dotyczy naszej przyszłości w wymiarze europejskiego bezpieczeństwa oraz nie mamy prawa do niczego z przeszłości. Przez to mam na myśli zadośćuczynienie Niemiec za ich okupację Polski podczas drugiej wojny światowej. Zwłaszcza to ostatnie musi boleć miliony z nas. Jak napisał jakiś czas temu ceniony przeze mnie profesor Stanisław Żerko, niemiecka obłuda, hipokryzja, zakłamanie i cynizm to mistrzostwo świata. Zwłaszcza gdy dysponują w Polsce siecią wpływowych osobistości, które wychodzą ze skóry, by pomagać Niemcom w narzuceniu narracji o pojednaniu. Jest jeszcze gorzej. Mamy między Bałtykiem a Tatrami tych, którzy prezentują jawnie antypolski punkt widzenia. Niech za przykład posłuży stanowisko Konferencji Ambasadorów, czyli ludzi z korporacji Geremka, byłych dyplomatów, wpływowe ciało orbitujące wokół obecnej ekipy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. W jednym z dokumentów wyrazili zdziwienie, że, tutaj uwaga, należało rozważyć zaliczenie w poczet reparacji wartości mienia niemieckiego przejętego przez Polskę po drugiej wojnie światowej w następstwie przede wszystkim przesunięć granicy i związanych z tym wysiedleń Niemców. W praktyce, czyli jak teraz Scholz dostał swoje, czyli jasną deklarację rządu, że reparacji nie będzie, to znaczy, że idąc za radą konferencji ambasadorów mielibyśmy Niemcom za utratę ich mienia zapłacić? Rozumiecie? To, że reparacje, bo o nich była najgłośniej w mijającym tygodniu, odpuścił Tusk, nie powinno dziwić. Był, jest i zawsze będzie politykiem proniemieckim. Ale ostatnie dni były kolejnym testem na podmiotowość formacji, od której zależy większość po piętnastego października. Tak, zgadliście. Mowa o trzeciej drodze. Kolejny test oblany. Skoro jest za sprawą swojej bierności całkowicie zlana z Koalicją Obywatelską, to zasadne pozostaje pytanie o sens jej samodzielnego istnienia. Marcin Palade Statystycznie, zapraszam.
Na początku dziękuję dotychczasowym subskrybentom. Po sześciu tygodniach od debiutu jest nas już prawie dziesięć tysięcy, a poprzedni odcinek miał rekordowe prawie trzydzieści cztery tysiące wyświetleń. Zachęcam do informowania rodzinę, przyjaciół, znajomych o moim kanale, a także gorąco zachęcam do wspierania tego, co robię na platformie Buy Coffee, Zrzutka i Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki waszym wpłatom mogę pokrywać koszty tworzonych przeze mnie materiałów. Idziemy cały czas do przodu, chociaż łatwo nie jest, o czym na końcu tego odcinka. Dla pozostającego nad progiem wyborczym z niepewnością, czy uda się po raz kolejny wejść na Wiejską Polskiego Stronnictwa Ludowego, połączenie z P L dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni, stłamszonego i zagonionego do kąta przez wracającego do Polski Donalda Tuska, okazało się strzałem w dziesiątkę. P S L silnymi strukturami dało podpisy i wypełnienie list, z czym przy samodzielnym starcie mogłoby sobie nie poradzić, mimo płaszcza z Atlantic Council, ugrupowanie Szymona Hołowni. Ten ostatni, celebryta z T V N, ekochadek z Podlasia, jawił się dla wielu nieobytych politycznie Polaków jako świeżak i młodzian w zestawieniu z odwiecznym dziaderskim pojedynkiem Kaczyńskiego i Tuska. W wyborach z piętnastego października swojego konia miał Berlin, ale że nie mógł ułożyć sobie Warszawy sam do końca, dostał wsad amerykański, głównie za sprawą rzeczonego Hołowni. To była i zresztą pozostaje do dziś szorstka przyjaźń w obozie rodzimych demokratów, przetestowana w kampanijnym boju. Od dyskredytowania, poniżania, a wręcz kałowania tejże trzeciej drogi, terroru jednej listy z użyciem obywatelskiego sondażu z Michnikowej Wyborczej, aż po gesty przyjaźni, wsparcia, żeby wspomnieć o łaskawie pożyczonych głosach, czy w przededniu samego głosowania nagłym zachwycie trzecią drogą salonowych, zbowidowych autorytetów zatroskanych bojowników o wolność i demokrację w Polsce. Już sam fakt tej szybkiej, wyjątkowo nieszczerej przemiany tych ostatnich z Szawła w Pawła powinien dać do myślenia liderom trzeciej drogi, kazać na wszelki wypadek, bo a nuż coś się odmieni, zasypiać z pistoletem pod poduszką. Zwłaszcza że pozostając w tematyce związanej z militariami, z taką armią liczącą ponad sześćdziesiąt mandatów w Sejmie można było bardzo wiele. No właśnie, wydawało się, że z nazwą trzecia, inna od pierwszej, czyli PiS, czy drugiej, czyli P O, będzie właśnie chociaż trochę tą trzecią.
Inną, wyróżniającą się ze swoim zdaniem, zdystansowaną, co oczywiste, mocno względem oddającego władzę Prawa i Sprawiedliwości, ale także, chociaż z delikatną rezerwą wobec dominującego podmiotu nowego rozdania, czyli Koalicji Obywatelskiej. Bez trzeciej drogi Donald Tusk, w ślad za nim Bruksela czy Berlin, o odzyskaniu Warszawy mogłyby sobie tylko pomarzyć. Odsunięcie Kaczyńskiego było możliwe dzięki bardzo dobremu wynikowi trzeciej drogi w wyborach. Co istotne, pozyskaniu poparcia tych, którzy mieli dosyć rzeczonego Kaczyńskiego, jego tłustych kotów czy tępej kurszczyzny, ale byli jednocześnie dalecy od zachwytów wobec Donalda Tuska i jego ekipy. Trzecia droga miała i wciąż ma pakiet kontrolny w obecnym centrolewie, ale to tylko arytmetyka w wydaniu czysto teoretycznym, bo w praktyce majtki zostały zdjęte, a to pierwszy etap bezgranicznego oddania się silniejszemu partnerowi przez liderów trzeciej drogi za darmo, już na etapie negocjacji. Mogła ugrać więcej? Oczywiście. To dotyczyło nie tylko obsady ministerstw, ale innych urzędów i spółek Skarbu Państwa, ale co najważniejsze, stanowiska premiera włącznie. A jak było, odwołując się do przeszłości po wyborach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku? Najsilniejszy podmiot, czyli S L D, wziął kierowanie rządem? Nie. Drugi co do wielkości, czyli P S L. Słabość z grudnia została bezwzględnie wykorzystana przez Koalicję Obywatelską. Najpierw Donald Tusk wplątał Hołownię w kwestię wygaśnięcia mandatów Kamińskiego i Wąsika. Dużo nie musiał robić. Wiedział, zresztą swoich ludzi w otoczeniu lidera P L dwa tysiące pięćdziesiąt ma do dziś, że celebrycie Hołowni wiele nie trzeba. Chce świecić, niech świeci. Tusk zapalił i rzeczonego Hołownię, wielokrotnie przeczołgując do dziś, za pośrednictwem mediów zgasił. Tego Hołownię, który myśląc o prezydenturze, a bez głosów centroprawicy nie otarłby się o drugą turę, zamknął sobie drogę ekspansji na prawo od siebie już na początku tego jego Sejmflixu. Bez struktur, z gwiazdami pokroju pani minister, których nazwisk nawet nie muszę wymieniać, bo wiecie, o które chodzi. Gejzerów intelektu. Oto cały Hołownia i jego partia po dziewięciu miesiącach od wyborów. Rozegrany, skopany, w oczekiwaniu na ostateczny wyrok, czyli rozbiórkę, jak Nowoczesna kilka lat temu. Dominować to podstawowa przesłanka działania Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska. Niby dwa zwalczające się obozy, a jakże dużo podobieństw w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi. Tak jak Kaczyński nie mógł zdzierżyć, szczególnie po dwa tysiące dziewiętnastym roku, że jego większość wisi na niesterowalnym Gowinie, wykańczając go politycznie bez pardonu. Tak Tusk po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie mógł pogodzić się, że będzie miał silną trzecią drogę, z którą miałby się układać, konsultować, brać pod uwagę jej punkt widzenia, a co najgorsze, ustępować. Mógł traktować jak podmiot, ale to nie w jego stylu, więc obrał kurs na przedmiot. Jest tym, trzeba przyznać, konsekwentny. Rozebrał P L dwa tysiące pięćdziesiąt, o czym już była mowa, więc pozostało mu ustawienie drugiego członu trzeciej drogi, czyli P S L, w roli co najwyżej kelnera. Formacji, która nawet w pojedynkę, bez oglądania się na współpartnera z P L dwa tysiące pięćdziesiąt, może zachwiać powyborczą arytmetyką na Wiejskiej. Nie żeby od razu ku czemuś trwałemu, z PiS czy Konfederacją, szczególnie z nieoczyszczonym i niewiele rozumiejącym rzeczywistość PiSem, wciąż w powyborczym szoku. To byłoby, łagodnie rzecz ujmując, trudne, ale ad hoc dla postraszenia i pokazania, że z ludowcami liczyć się chociaż trochę trzeba, a i owszem, problem w tym, że na palcach jednej ręki można wskazać w ciągu minionych dziesięciu miesięcy użycie tego narzędzia przez partię Kosiniaka-Kamysza. Pozostaje więc pytanie, dlaczego mogąc się postawić, P S L się nie stawia? Czy jest w głowach działaczy tej partii, że od zawsze byli tym słabszym członem? Najpierw jako Z S L przy P Z P R, potem z S L D, P O, a teraz z K O. A skoro słabszym, to bez większych oczekiwań, aspiracji, z nastawieniem na krótkoterminowe korzyści. Na to wygląda, choć cena, jaką P S L, a szerzej Trzecia Droga za wywieszenie względem Donalda Tuska i K O białej flagi jest bardzo, bardzo wysoka. Gdyby Trzecia Droga zagrała ostrzej w toku negocjacji koalicyjnych, odróżniła się mówiąc nie premierowi w kilku płaszczyznach aktywności rządu, czy na etapie prac legislacyjnych, byłaby dziś w lepszej dla siebie sytuacji. Bo po pierwsze udowodniłaby wyborcom na centroprawicy, że jej postrzeganie jako wyłącznie przystawki K O nie znajduje potwierdzenia w faktach, co mogłoby się przełożyć na łowienie w elektoracie zawieszonym gdzieś między Trzecią Drogą, a precyzyjnie P S L, a Prawem i Sprawiedliwością. To już jest nieaktualne i nie wróci. Droga w tym kierunku jest zamknięta. Po drugie, utwierdziłaby swoich wyborców z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tych dochodzących, zwłaszcza przepływających z Konfederacji, że formuła antypopisu, dystansu wobec popisu nie była wyłącznie obietnicą kampanijną i materializuje się w konkretach, jako partii współrządzącej. To też się wyczerpuje, co pokazały wybory do Parlamentu Europejskiego. Wyparowała miękka antysystemowość w rozumieniu dominacji partii Tuska i Kaczyńskiego, trzeciej drogi i zaczęły się schody.
Atak liberalnych mediów na Kosiniaka-Kamysza w końcówce kampanii, nieprzypadkowy i obliczony na odpływ sporej części elektoratu do Konfederacji, a nade wszystko do Koalicji Obywatelskiej, co w połączeniu ze sporą demobilizacją sprowadziło wynik trzeciej drogi do mniej niż połowy tego, co dostała piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A potem nie trzeba było robić zbyt wiele. Do gardeł rzucili się, obwiniając za słaby wynik politycy P L dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L, ku uciesze tych, którym na słabości trzeciej drogi zależy, czyli Koalicji Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości i zależnych od nich mediów. Koalicja Obywatelska dostała w końcu to, na co czekała przez dziesięć lat. Jest najsilniejszą formacją polityczną, a że kosztem skopanej trzeciej drogi w polityce nie ma sentymentów. PiS z kolei miał nadzieję na przepływy głównie od P S L, które zresztą nie nastąpiły, a jeśli nawet się pojawią, to i tak nigdy nie dadzą PiSowi samodzielnej władzy. Za to w krajobrazie, co widzimy w sondażach powyborczych, utrwala się zarysowany dziewiątego czerwca obraz trzeciej siły dla Konfederacji, co ma o tyle znaczenie, że nie tylko degraduje z podium trzecią drogę, ale pozwala wrócić do scenariusza sprzed roku, kiedy Konfederacja silniejsza od trzeciej drogi była gwarancją braku większości dla tak zwanego obozu demokratycznego. Gdyby taki stan rzeczy miał kontynuację, to choćby z perspektywy przyszłorocznych wyborów prezydenckich rysuje nam się układ na drugą połowę dekady, który zatroskanym o losy demokracji i praworządności w Polsce eurobiurokratom nie pozwalałby patrzeć w przyszłość w różowych barwach. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że Donald Tusk obrał kurs na radykalizm pod wpływem ośmiogwiazdkowych szajbusów i dla nich tylko chce zajmować się przede wszystkim rozliczaniem PiS, co rodzi coraz bardziej wątpliwości wśród choćby tych, którzy głosowali na trzecią drogę, bo miało być bardziej centrowo, bez wstrząsów, z realizacją obietnic, gdzie dokopanie poprzedniej ekipie było co prawda na liście priorytetów, ale nie tych najistotniejszych. Bez wymęczającej Polskę i Polaków wojny Tuska z Kaczyńskim, a tymczasem na niemal wszystkich polach, od gospodarki przez inwestycje, edukację, aż po sferę obyczajową, trzeciej drogi nie ma. Z małym wyjątkiem sporu o związki partnerskie i to tylko P S L. Lista walkowerów jest bardzo długa. Z C P K, atomem, żeglownością Odry, rozbudową portów, uporządkowania polityki migracyjnej, rynku pracy.
Zastopowania wariactwa polityki klimatycznej z Zielonym Ładem na czele. Obrony rynku przed zakusami rodzimej i europejskiej biurokracji. Przecież to są obszary, gdzie centrowa formacja w ramach obecnej koalicji powinna być aktywna, bo kto, jeśli nie ona? Przecież co do projektów cywilizacyjnych Koalicja Obywatelska, markując to czy owo, realizuje agendę nowej Mitteleuropy. Trzecia droga, siedząc cicho, nie odróżniając się w żaden sposób, a de facto akceptując, że rozdający karty jest tylko jeden, Donald Tusk, skazuje się na dalsze gnicie. Bo po co trzecia droga, skoro liberalni wyborcy P L dwa tysiące pięćdziesiąt mają Koalicję Obywatelską? Już tam się częściowo przenieśli. Przejdą i kolejni. Po co kopia, skoro jest oryginał? No i po co rozebrana z P L dwa tysiące pięćdziesiąt trzecia droga? Przecież to nic innego jak przygotowanie oferty dla liderów P S L, żeby jeszcze bardziej dociśnięci, a precyzyjnie rzecz ujmując upodleni, przeszli całkowicie pod skrzydła dużego bloku wokół Koalicji Obywatelskiej. Liberalne media w ramach jednolitego systemu kierowania krajem czekają na sygnał, żeby rzucić się do gardła przyjaciołom, demokratom z trzeciej drogi. Straszak w postaci przedterminowych wyborów już poszedł. Wie Onet, no bo jakby inaczej. P L dwa tysiące pięćdziesiąt zajmować się za bardzo już nie muszą. Partia bez struktur, a co najważniejsze bez dotychczasowego atutu, czyli popularnego Hołowni. Był, pogwiazdorzył i koniec. W dodatku po eurowyborach został bez oficera prowadzącego. Nawet z nim bywał pogubiony, a bez niego tym bardziej. Ale mówiąc wprost, niepotrzebny, zwłaszcza jak za Atlantykiem może być polityczna wywrotka i Hołowni z perspektywy jednego z dwóch głównych rozgrywających nad Wisłą już nie będzie w nowej środkowo-wschodniej agendzie. A P S L? Tu tak łatwo nie będzie, bo nie jest to formacja sezonowa. Co ważniejsze, z politykami, którzy nie zamierzają za darmo wtopić się w budowany przez Donalda Tuska szeroki obóz centrolewicy. Czy to grozi rozpadem P S L? Dziś, jutro, za rok z pewnością nie. Władza spaja. Kolejny checkpoint to wybory prezydenckie. Ich wynik nada nową dynamikę. Jeśli wygra kandydat Koalicji Obywatelskiej, przy słabości Hołowni, to tym bardziej P S L zostanie zaproszone do wspólnego projektu. A zwolennikiem tego rozwiązania wewnątrz tej partii będzie łatwiej. Nie mają zbyt wielu oczekiwań. Często mocno zakompleksieni liczą na przeprowadzkę z przedpokoju na europejskie salony.
Oczywiście na warunkach Donalda Tuska. Jeśli zaś wygra trzeci kandydat spoza POPiSu z błogosławieństwem nowego Waszyngtonu, ale bliżej obecnej opozycji, to zacznie się zawierucha. Także w P S L. A wtedy w odróżnieniu od P L dwa tysiące pięćdziesiąt, jeśli jeszcze taki byt będzie na siłach, w przypadku P S L jest szansa, że może pojawić się korekta propolska z odwołującym się do tradycji Witosa i Mikołajczyka P S L-owskim non possumus. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także do wspierania tego, co robię na platformie Buy Coffee, Zrzutka i Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. I jeszcze jedna ważna informacja. Od ponad miesiąca toczę walkę o monetyzację mojego kanału, co pozwoliłoby, podobnie jak wasze wpłaty, pokryć niemałe koszty tworzenia materiałów. Mimo że spełniam wszystkie wymogi, takiej zgody do dziś z niejasnych dla mnie powodów nie otrzymałem, co sprawia, że od następnego odcinka przechodzę na tryb oszczędzania na jakości, za co z góry przepraszam, ale też proszę o zrozumienie. Dziękuję.